Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj ja, Toast, a dzisiaj gramy sobie w S A S cztery Zombie Assault. Znowu. Ej, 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 ej. No nie. Kurczę, nie jestem w tym za dobry, szczerze. Trochę nie, nagry- trochę nie nagrywałem i straciłem trochę e, taką wprawę w komentowaniu, jeśli jakąkolwiek w ogóle miałem. A tak w ogóle, to jak już pewnie na filmiku zauważyliście, przetegowałem sobie awatar, teraz jest taki, e, powiedzmy, własny. Musiałem pobawić się w pewne trzeciorzędowe programy, trzeciorzędowe metody rozwiązywania problemów, więc e, wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że się podoba. Ale cóż, e, osobiście uważam, że jest git nawet. Najlepszy niż używanie defaultowego awatara czy coś. O, tylko jeden boss wyszedł. Ciekawy. Często mi wychodzą dwa bossy Nightmare. Zobaczmy, co w skrzynkach. Nic ciekawego. Nic ciekawego. Uuu, nic ciekawego. Nic ciekawego. Nie, czekaj, to było ciekawe. Nie! A. A. Jedną ciekawą rzecz miałem. No nie. W ogóle Zombie Pods to moja ulubiona mapka. Tak fajnie, fajnie, że na niej gramy. Całkiem dużo kasy też jest z tego. Aczkolwiek nigdy nie tak dużo jak z mapki trzeciej Survivors. Na tej mapce najwięcej kasy się zdobywa. Mhm. Szczerze nie lubię tego bossa, jakiś taki trochę nudny jest. Przy okazji te jawki trochę niez, niezbyt fajne. O nie, zginę, zginę, zginę. Nie zginął, o! Nieźle. W ogóle przed nagrywaniem znalazłem sobie fajną vi- visual novelkę i myślałem, że to horror, bo było na Game Jolcie w kategorii horror. Ale po pierwsze to to nie było w ogóle to, to nie było w ogóle horror. I znaczy niby coś tam miało być horror, ale nie, nie było. Był oburzony. Bardzo oburzony.
Znaczy nie, nie, że gra była niefajna, bo była całkiem fajna i mi się bardzo podobała. Ale nie dość jeszcze, że pisało, że gra na dwie godziny, to przechodziłem to z jakieś cztery czy pięć godzin. Nie pytajcie, jestem wolny. To jeszcze po prostu jedyne, jedyne dwie opcje, jakie miałem w grze, to po prostu opcje życia. Ko- czyjegoś życia i czy kogoś zabić. I po prostu, no, myślałem, że dostałem więcej opcji. Czuję się oszukany. Oszukany. I to mocno. O, zginąłem. O, skrzynka. Uuu, więcej skrzynek. Ale moje statystyki okropne w porównaniu do jego. <laughs> O. Nie wiem, co to jest. Okej, co to za broń? Co? Myślałem, że to jakiś lepszy będzie. No ogółem zadowolony su- jakoś super nie jestem. Aczkolwiek jeszcze bardziej bym musiał popatrzeć w statystyki tej broni. Jestem trochę wolny z tą bronią, ale już laserek zawsze git. O, ale to szybkie! Kurczę, kaczał ma Aquinie. A! A, ginę. Nie! Czy ja nie... Czy ja nie zdążę na skrzynki? Nie! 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 Czemu? Czemu? Uuu, co to? Uuu, zostawię. Co to robi? Co to robi? Jestem zawiedziony tą bronią. Jestem bardzo zawiedziony tą bronią. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie lubicie. Zostaw mnie. A! Nie, nie, nie.
Ratuj mnie, shopping cart. A, tylko... Je... A! Zapomniałem, że z niego wypada więcej mniejszych i ich. No. Zapomniałem trochę. Zium. A nawet nie sprawdzam, bo mi się nie chce. Zium. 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 A! Nie spodziewałem się dwóch bossów. Nie spodziewałem się mojej śmierci. Laser jest całkiem, całkiem O P przy tej możliwości zatrzymania przeciwnika z jakimś procentażem szans. Można całkowicie zatrzymać przeciwnika. A jeszcze jak jest dwóch takich. Bo jak jest, jeszcze jest wysoki poziom tej umiejętności. O, o, złota skrzynka! Co mi wypadnie ze złotej skrzynki? Też nic aż tak dobrego. Mixmaster, to już mam. I złota skrzynka, hu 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 hu. Może być. Myślałem, że będzie coś lepszego. Uuu, Survivors. Nieźle. Będzie dużo kasy. Tu się przydadzą, przydają cryogrenady. Powiem szczerze. Wszędzie się właściwie przydają cryogrenady. To jest po prostu must have. Ciekawe, jak szybkim można być w sasie. No nie. Łe.
Two hours later.
I dziękuję. Je. A. No to ginę. Eee. Okej, on sobie dobrze radzi. Ja tu ledwo co potrzebny chyba. Oj, nie, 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 nie. Nie zbliża się do mnie. Oj, nie, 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 nie zbliża się do mnie. Oj, tak, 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 złota skrzynka. <laughs> Nie, nie, znowu. Jeju, czy to już czwarta śmierć? Eee. Cium, cium. Igi. No nie, jeszcze to. Ja mam za mało H P, żeby walczyć z nim head on. Okej, istnieje.
Co jest? Mission complete? Łeee! Myślałem, że go pokonamy. No nie. No i to, to była na ostatnia runda, szczerze, no to ten. To by było na tyle w filmiku. E, pozdrawiam wszy wszystkich, ale najbardziej teraz Devila, który był na tym filmiku i pewnie będzie jeszcze w komentarzach, zgaduję. I e, to ten, to by było na tyle. Zobaczcie w opis i pa pa.